Fuck. Jest takie malutkie mikrosekundowe opóźnienie, kiedy klikniesz skok i oczywiście kiedy ci Abe lub Ilum skoczy. Dobra. Jest teraz czysto. Save. Co ty robisz, Abe? The fuck? Co to było? Taka się zaciął na Ilamie. Uuu. A cóż, mogę go opętać. Ponieważ... Ta, on spazuje zamiast e, zrobienia mądrej rzeczy i... On nam nie ucieknie poza ekran. Uuu, będziemy mordowali sobie parę slików tutaj. Mi lajki. I na pewno... O. Na pewno będziemy mogli... Uuu. Save state wszelkowypadkowy. Boom. Co to oznacza? <laughs> Ale poeksplorujemy jeszcze dalej. Dobra, już kogo tutaj nie ma. Ale tata mnie rozwala. Boom. Dźwignia samobójstwa. Sligi to jest bardzo głupia rasa. Dlatego ona jest bardzo często zatrudniana przez glukonów, ponieważ glukony mogą ich przekupić i oni tak mogą pracować dla nich. Jest dużo interesujących ras w uniwersum Oddworlda. Moja ulubiona rasa to oczywiście glukony oraz e, Stiffy. W ogóle mówiąc o Steve, to gierka pod nazwą Stranger's Wrath ma polski... O fuck. Gra pod nazwą Stranger's Wrath na P C ma polskie napisy, więc to jest cool. O, o. Chciałem powiedzieć, że a super, ucieknę, ale miny mnie skasowały. Save tutaj, Iluma zostawiam, niech tutaj zostanie.
Wait.
I powoli się będę skradał, jak Master Assassin. Fuck!
Yikes. Save state w zarąbistym momencie <laughs> i jebłem. Dobra, wchodzimy w menu RetroArcha, by ten save state usunąć. Undo save state. Teraz sobie ten załadujemy. Ale fucking luję, że ta opcja jest. Ponieważ na pewno checkpoint by był na początku tej sekcji, a to by mnie wnerwiło trochę. Nie będę was oszukiwał. Haha! Polski gamer górą po raz kolejny. Teraz tego fakasa opętamy, by Ilumek miał zero problemów. Znaczy taki, że go nie muszę zabijać, ponieważ mogę to przejść bez problemu. Ale oczywiście naszym wielkim problemem tutaj to te miny, które muszę znowu e, uniknąć. Fuck, you fucking retard, Abe lub gamer. Obwiniaj osobę, która gra w tą grę, nie którą grasz. O kurde, już powoli zapominam hasła. X, trójkąt, X, X, trójkąt, okej. Dobra. Moja pamięć mnie nie zawiodła dzisiaj. Na szczęście Fakas jest głupi i nie może strzelać spoza ekranu. Dobra, teren czysty. For now. Nie wiem, jak kolej zareaguje, jak zobaczy mnie z Ilumkiem, ale cóż. Nie dowiemy się, jak nie sprawdzimy tego. Lag mnie sfałszował. Tak, to jest prawdziwy powód, czemu zginąłem. Lag. Alu. Ja chyba wiem, co zrobiłem nie tak.
No, spaprałem to. Więc co ja chyba musiałem zrobić, to to musiałem te miny rozwalić, żeby potem ten slick sobie mógł podejść przez tą sekcję i by rozjebał tamtego. Więc tutaj, panie i panowie, jest pierwszy raz, kiedy ja, Polski Gamer, muszę się poddać i dać się zabić. Ponieważ sekcja jest niewygrywalna teraz. O, checkpoint był tutaj cały czas. Eee, aż tak źle nie jest. Ale zacznijmy to od nowa. Widzicie? Trzeba w takich grach myśleć porządnie. Ja nie myślę porządnie, więc mamy takie piękne faile. I ja tutaj spanikowałem jak mała dzidzia. Okej, najpierw wyczyszczamy te miny. Dobra. Mamy czary mary, które wysadzą, wysadzi miny. I teraz można fakasa opętać. Jak to nie wiesz, Abe? Po raz pierwszy raz to po polsku powiedziałem. Ale ta... W ogóle mnie kusiło na zrobienie let's playa Exodus, ale najpierw chyba poczekam, jak wy ocenicie ten let's play, ponieważ aż tak dużo ciekawostkami nie szpanuję, plus takim mega ciągłym komentarzem, ponieważ się też skupiam w tej gierce. Ponieważ chcę y, puzzle wszystkie rozwiązać, jakie mogę. <laughs> Nie powiem, że wszystko wykonam. To nie jest stuprocentowy let's play, tylko let's play na dobre zakończenie. Seryjnie. Nagroda, którą dostajesz za przejście gierkę na sto procent, to tylko to, że możesz rozpocząć drugą połowę gry z nieskończonością ilością granatów. To wszystko. Exodus daje ci przynajmniej nieśmiertelność za zabicie wszystkich. O, musimy się pożegnać z Ilumkiem. Ach, stary, byłeś spoko ziomkiem. I to jest chyba ostatni raz w tej grze, kiedy go używaliśmy, więc pożegnajcie się z nim, panie i panowie. Nie wiem, czy on jest w dwójce. I też nie wiem, czy on się pojawia w Munch Oddysee, ponieważ go nie widziałem aż tak daleko. Nie, nie doszłem aż tak daleko w grze. Uuu.
Fuck. Zajebiste e, położenie miny. Więc zobaczmy, co jest po prawej stronie. O kurde, psy. <laughs> Więc nigdzie nie jestem bezpieczny. Więc jest jakiś bezpieczny róg w ogóle tej sekcji, czy co? Bo ja się trochę boję. Spróbujmy uciec tym psom. Mm, nie ma szans. Więc y, tutaj trzeba się pobawić.
Hello. Hello. Hello.
Fuck, musiałem puścić bąka.
Hello. Okay.
Uff, proszę nie idź. O. Fuck!
Hello.